dwunastego luty, nowe opracowanie surowców bonusowych. Od teraz wózki, które pojawiają się z surowcami przy zamku, nie będą się niszczyły. Możemy nawet czekać i, i rok, i wózek się nie zniszczy i odebrać dopiero surowce. No, po zebraniu nadal trzeba chwilę czekać. Oczywiście no, czekać trzeba. Co sekundę nie będziemy odbierać tego. Na szczęście tutaj mamy coś na szaro, bo miało być takie coś, że coś trochę by utrudniło, że miała być dopasowana zgodnie z poziomem doświadczenia gracza ilość surowców, czyli by była zapewne mniejsza, zmniejszona. No, więc możemy sobie wózki spokojnie czyścić i nigdy nam surowce nie przypadną. Nowe nagrody chwały, czyli nowa lista zadań. Chodzi raczej o to, że za różne tytuły otrzymamy może więcej nagród i jakieś nagrody, bo wydaje mi się, że w niektórych było tylko parę monet, teraz pewnie dodali jeszcze trochę rubinów do tego. A jeżeli się mylę, no to możliwe, że lista codziennych zadań to jest i tutaj do-, otrzymamy inne nagrody, albo może ostatnią, bo mamy, doszła misja ta, była sto siedemdziesiąt pięć punktów chwały zdobyć. I jest jeszcze, że osiem tysięcy, więc, y, może to jest te punkty na, przekładają się na nowe nagrody. A pozostałe zmiany to na przykład zamki graczy z niskimi poziomami zyskają na mapie świata nowe opracowanie graficzne kolejnych poziomów rozbudowy. Czyli na przykład tutaj widzimy mm, niski gracz, niski gracz. O, tutaj ktoś ma jakby mury rozbudowane, yy, są niebieskie, tutaj reszta jest drewniana. Kolejna rzecz, yy, tryb premium zmienił nazwę na tryb V I P. W księdze zadań znajdzie się nowa funkcja polecająca Wam wypełnienie szczególnie rekomendowanego zadania. Chodzi o to, że tutaj właśnie mamy misję zalecaną, jaką mam zrobić. Dotrzyj do mostu. A to już na wydarzeniu. Kolejna rzecz. Zdolności legendarne będą dodatkowo oddziaływały również na ośrodki władzy należące do graczy poniżej siedemdziesiąt, siedemdziesiątego levelu doświadczenia. Czyli chodzi o monumenty, o stolice, o metropolię i tak dalej. To wszystko na temat tej aktualizacji. No i jeszcze tutaj hotfixy. Do zobaczenia.